Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Rowerowych Porad. Wiem, że profesjonalnie nie powinno mówić się do widzów z założonymi okularami przeciwsłonecznymi, no ale w tym odcinku będę Wam opowiadał właśnie o okularach polskiej marki G O G, która działa już na rynku od wielu, wielu lat, ma w swojej ofercie bardzo szeroką paletę okularów, nie tylko rowerowych, także okularów turystycznych, outdoorowych, wspinaczkowych, do biegania, również takich do noszenia na co dzień. Mają również w swojej ofercie gogle narciarskie, a w ostatnim czasie pojawiły się również pierwsze modele gogli rowerowych, także zapraszam do oglądania. I w tym odcinku opowiem Wam również, czym różnią się okulary fotochromowe, nazywane również fotochromatycznymi, od okularów polaryzacyjnych. No właśnie w tym momencie mam na sobie okulary G O G Thor, które mają soczewki fotochromowe. Myślę, że będzie widać, jak one powoli się ściemniają. Stoję teraz w dość mocnym słońcu i one pod wpływem właśnie promieni słonecznych, pod wpływem promieniowania U V powoli, powoli dostosowują się do warunków, jakie panują właśnie w otoczeniu. Mówię powoli, bo ten proces ściemniania się od najjaśniejszego do najciemniejszego trwa mniej więcej około minuty, aby ten efekt w pełni był zauważalny. I kiedy najbardziej okulary fotochromowe się przydają, najbardziej się sprawdzają? No wtedy, kiedy jeździmy w zmiennych warunkach pogodowych, wtedy, kiedy co chwila słońce chowa się za chmurami, robi się ciemniej, robi się jaśniej. W momencie, kiedy wjeżdżacie na przykład co jakiś czas do lasu, wyjeżdżacie z tego później lasu na otwartą przestrzeń, gdzie słońce dużo mocniej świeci, a także wtedy, kiedy jeździcie wieczorem. Ja nieraz właśnie okulary fotochromowe zakładam, kiedy wychodzę z domu, jest jeszcze jasno. Nie chciałbym zakładać wtedy okularów z białymi, przezroczystymi szkłami, ale wiem, że będę jeździł na tyle długo, że będzie robiło się ciemno i w nocy również chciałbym mieć okulary. Można oczywiście kupić sobie model i G O G ma też takie w ofercie z wymiennymi szkłami. Możemy sobie żonglować wtedy dowolnie, czy właśnie mocno przyciemniające, czy średnio, czy białe, czy nawet żółte, takie wzmacniające, poprawiające widzenie w nocy. Ale no, jest to jedno z rozwiązań. Drugim właśnie rozwiązaniem są takie uniwersalne fotochromowe okulary, które pozwalają również jeździć w nocy. Szybki rzut oka na pudełko z okularami. Mamy tu informację o producencie, Prostaw z Poznania, a w samym pudełku etui z okularami, Karta informacyjna, naklejka, szmatka do czyszczenia okularów. To bardzo sympatyczne, twarde etui, zapinane, w środku wyściełane takim mięciutkim materiałem zabezpieczającym okulary. No i same okulary jeszcze dodatkowo zabezpieczone folią. Tutaj zawieszka i okulary. I te wszystkie modele, które testowałem, które Wam tutaj będę prezentował, wyglądają podobnie, jeżeli chodzi o zawartość pudełka. I G O G w swojej ofercie ma nie tylko takie duże okulary, modne w ostatnim czasie, właśnie jak Thor, mają również tego typu, o, mniejsze powiedziałbym, bardziej klasyczne. Kurczę, przed chwilą je wyjąłem z etui, jeszcze są, widać właśnie konkretnie różnice w ściemnieniu, one się też za chwilkę jeszcze będą przyciemniać. I wiele z modeli ma do wyboru właśnie różne soczewki. Są soczewki, modele z soczewkami wymiennymi, są soczewki mocno przyciemnione, są soczewki polaryzacyjne, o których też za chwilę będę opowiadał, są soczewki fotochromowe. I przy okularach fotochromowych trzeba pamiętać o jednym. Producent podaje, że tutaj ten zakres ściemniania, rozjaśniania jest od ośmiu do osiemdziesięciu procent przepuszczalności światła, ale trzeba pamiętać o tym, że raczej te okulary nie ściemnią się aż tak bardzo, jak takie naprawdę konkretnie przyciemniające okulary przeciwsłoneczne. Nie rozjaśnią się również aż tak bardzo, jak przepuszczające sto procent światła okulary z no, przezroczystymi soczewkami. Natomiast jest to moim zdaniem bardzo udany kompromis i zarówno podczas jazdy w ostrym, takim palącym słońcu i tak jak już mówiłem, podczas jazdy w całkowitej ciemności tego typu okulary się sprawdzą, będą no, bardzo rozsądnym kompromisem. Kilka słów o okularach G O G Thor. We wszystkich tych okularach jeżdżę już od początku tego roku, testuję je zamiennie, sprawdzam w naprawdę przeróżnych warunkach. Nie tylko teraz, kiedy już jest ciepło, kiedy mamy naprawdę ładną pogodę. Jeździłem w nich również, kiedy było no, zimno, było około zera stopni, około pięciu stopni na plusie, czyli w warunkach, które bardzo sprzyjają parowaniu okularów. No właśnie, jeżeli chodzi o parowanie, mamy tutaj specjalną powłokę, która no, sprawia, że woda z, ze szkieł spływa i jednocześnie okulary tak bardzo nie parują. I, no, mogę się z tym zgodzić, że tutaj to parowanie jest zredukowane do minimum. Natomiast jeżeli jeździłem w bafie naciągniętym na usta i przede wszystkim na nos, wiadomo, wtedy ta para wodna nie ma gdzie uciekać, ona się tutaj zbiera, paruje w stronę okularów, więc na jakimś mocnym podjeździe, kiedy się no, mocno, mocno spociłem, zmęczyłem, okulary potrafiły delikatnie, ale jednak zaparować. Jednocześnie, kiedy wyjechałem już na prostą drogę, kiedy przyspieszyłem do tych dwudziestu, dwudziestu pięciu na godzinę, momentalnie odparowywały i tutaj jest to duży plus. Nieraz miałem problem właśnie z okularami innych marek, że okej, no parowały, ale później był problem właśnie dużo większy z odparowywaniem tej wilgoci. Tutaj tego problemu w zasadzie nie ma. I ramka została tutaj wykonana z grilamidu. No jest to bardzo popularny, powszechnie stosowany, nowoczesny materiał do tworzenia właśnie ramek. Jest on bardzo elastyczny. Tutaj zwłaszcza końcóweczki są bardzo elastyczne, dobrze dopasowują się do głowy. Dla mnie jest to bardzo istotne. Mam no, jedną głowę dosyć dużą w rozmiarze X L. Kaski raczej też zakładam, wybieram z tych większych, tam w zakresie do sześćdziesięciu trzech, czterech centymetrów. I dzięki temu, że ta właśnie oprawka jest bardzo elastyczna, te okulary, czy wszystkie tak naprawdę modele, w których jeździłem, są dla mnie bardzo wygodne i nawet w momencie, kiedy głowa już trochę napuchnie, kiedy no, pojeździmy, zmęczymy się, one się bardzo fajnie dopasowują do kształtu głowy. Nie miałem w ogóle problemu, żeby cokolwiek uciskało, cokolwiek gdzieś mi przeszkadzało podczas jazdy, co się nieraz potrafi zdarzyć właśnie w okularach, które mają sztywne te oprawki i później zaczyna coś tutaj nas upijać, uciskać. Do tego mamy tutaj bardzo elastyczne i regulowane noski. Zobaczcie, że można je sobie nawet o, ręką tutaj wygiąć do takiej nietypowej pozycji. Także tak naprawdę do każdego nosa, czy szerszego, czy węższego, można sobie tutaj te noski dopasować. Też bardzo wygodne noski i okulary trzymają się świetnie na głowie. Wszystko jedno, czy jeździłem na rowerze górskim w trochę bardziej wyprostowanej pozycji, czy jeździłem na rowerze gravelowym, gdzie no, mam ok, wygodną pozycję za kierownicą, ale jednak bardziej pochyloną. Również bardzo fajne jest to, że mimo tego, że mamy tutaj na górze ramkę, to tej ramki po założeniu na nos nie widać. One są bardzo szeroko rozstawione, tutaj te szkła dobrze chronią przed wiatrem, przed owadami, przed pędem powietrza i to już jakby powiedzmy moda modą na takie większe okulary, ale one właśnie też pełnią tę funkcję, że bardzo dobrze chronią nam i no nie tylko oczy, ale tu także okolice oczu. I okulary Thor, tak jak większość modeli z firmy G O G, daje możliwość zamówienia wersji z takimi specjalnymi wkładkami do osadzenia szkieł korekcyjnych, czyli no bardzo fajna, przydatna, wręcz niezbędna sprawa dla każdego, kto jeździ w okularach korekcyjnych. Okulary Falcon, no poza tym, że mają właśnie taki tradycyjny sportowy kształt, technologiami nie różnią się aż tak bardzo od tego wyższego modelu Thor. Tutaj również mamy bardzo, ale to bardzo elastyczne zauszniki. Również tutaj ten nosek możemy sobie dopasować idealnie do kształtu naszego nosa.
Trzymają się również dobrze na twarzy podczas jazdy, w ogóle nie upijają, tak jak już mówiłem, tutaj te zauszniki są bardzo elastyczne. Jeżeli macie większą głowę, możecie mi wierzyć, że nie będzie tutaj z tym żadnego problemu. Falcony są dostępne w przeróżnych wersjach, właśnie od zwykłych z wymiennymi szkłami, po polaryzacyjne, przez fotochromowe są również, pojawiły się teraz w ofercie fotochromy lustrzane. I trzeci model okularów, który Wam dzisiaj pokażę, są to okulary G O G Zeus. Są to okulary ze szkłami polaryzacyjnymi. No właśnie, czym to się różni od fotochromów? Polaryzacja polega na tym, że mamy tutaj dodatkową powłokę, która zapobiega powstawaniu odblasków. Tego typu okulary sprawdzają się podczas jazdy właśnie w ostrym słońcu. Bardzo chętnie z takich okularów korzystają na przykład narciarze, gdzie powstają bardzo duże odblaski od śniegu, ale również na rowerze się tego typu soczewki sprawdzają, ponieważ poprawiają kontrast, poprawiają ostrość widzenia, no i również zmniejszają odblaski podczas jazdy. Jedzie się w tego typu okularach dużo moim zdaniem przyjemniej niż w zwykłych, tradycyjnych soczewkach. I przy szkłach polaryzacyjnych trzeba pamiętać o jednej kwestii, że no, fizyczna tutaj budowa soczewek sprawia, że jeżeli spojrzymy pod ostrym kątem na wyświetlacz, na przykład w liczniku, wtedy no niestety nic na nim nie zobaczymy, ale nie przeszkadza to w ogóle w jeździe, no bo jednak patrzymy na niego pod kątem prostym w ten sposób i tutaj wszystko wtedy doskonale widać, czy nawet jak wezmę okulary w pionie, też nie ma żadnego problemu. No ale trzeba o tym pamiętać, że to jest taka cecha, nie jest to tutaj jakiś błąd, nie jest to jakaś wada fabryczna. Tutaj ramka jest na całym obwodzie okularów, ale powiem Wam, że w zasadzie, no dobrze, widzę ją tylko tutaj trochę na dole. Jeżeli lekko spojrzę w dół, to ta ramka jest bardziej widoczna, ale z drugiej strony dzięki temu okulary są też trochę lepiej chronione, chociażby w momencie upadku. Te szkła będą mniej narażone na zarysowanie. Tutaj tak samo te zauszniki są elastyczne, może też nie aż tak bardzo jak w tych wyższych modelach, ale też nie miałem w nich absolutnie żadnego problemu, jeżeli chodzi o właśnie ucisk, o to, żeby były niewygodne. I w tym modelu mamy trochę inaczej rozwiązaną kwestię nosków. Nie są one regulowane, nie dopasowują się one do naszej twarzy. Z drugiej strony tutaj ta przestrzeń na nos jest sporo większa. Jest to bardzo fajne rozwiązanie dla osób, które mają szerszy, trochę większy nos. I tutaj no, polecałbym też wybrać się przed zakupem do jednego z wielu sklepów. Tutaj te okulary są bardzo popularne. Można je dostać w wielu sklepach, nie tylko rowerowych, w całej Polsce, aby przymierzyć, ponieważ no, mój nos jest, można powiedzieć, standardowych rozmiarów i Mimo tego, że te okulary bardzo dobrze leżą na nosie i nie ma żadnego problemu z tym, że one się gdzieś tutaj ruszają, że coś tutaj mi lata, to jednak mimo wszystko, kiedy jeździłem na rowerze gravelowym, no, tak jak mówiłem, w trochę bardziej pochylonej pozycji, one, zwłaszcza pod wpływem potu i tego, że kask jeszcze, który mam, lekko je od góry naciskał, one się potrafiły delikatnie zsuwać. To mówię, to jest kwestia oczywiście dobrania okularów do kształtu naszego nosa. Każdy z nas ma trochę inną budowę ciała, więc to nie jest wada tych okularów, jest to po prostu taka ich cecha. Natomiast jeżdżąc na rowerze górskim, gdzie jednak, no może nie z wyprostowanymi plecami, ale trochę jednak bardziej wyprostowanej pozycji, nie miałem absolutnie żadnego problemu, żeby te okulary też trzymały się dobrze na nosie. Czekam teraz na Wasze opinie. Dajcie znać, jak podobają Wam się tego typu okulary. Czy wolicie coś większego, szerszego, takie jak właśnie mam na nosie, czy jednak mniejsze, dyskretniejsze, tradycyjne bardziej okulary. W jakich szkłach Wy jeździcie? Czekam na Wasze komentarze, a tymczasem dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się, hej!